Cześć! Siemaneczko, z tej strony MichalMajstruje, a to jest poradnik, jak zrobić z takiego oto dysku HDD talerzowego szlifierkę. Potrzebne nam będą sam dysk oraz papier ścierny, no i jakiś zasilacz do zasilenia dysku. Chciałbym powiedzieć, że najprawdopodobniej będzie ukryta śruba pod naklejką, w moim przypadku jest tutaj jedna, o ile się nie mylę. No i przejdźmy do samego, no już w końcu rozkręcenia. Dobrze, kiedy mamy już dysk rozkręcony, to jeszcze cały dysk trzyma uszczelkę. Najlepiej jest po prostu podważyć. Ok, już ściągłem obudowę. Możecie tutaj stąd zobaczyć tą uszczelkę. Nie wiem, czy to się uda pokazać, ale ona jest naprawdę bardzo elastyczna. Niestety chyba nie widać. I tak, jeśli tu możemy zobaczyć, to jest chyba, o ile się nie mylę, to pole, żeby jak się jakaś wilgoć dostanie, żeby nie uszkodziło w ogóle dysku. No tutaj mamy sam talerz, no i całą igłę oraz magnesy neodymowe. Ja teraz spróbuję go uruchomić i tu widzę, że to jest tylko na jeden talerz, bo widzicie, więcej już tu nie ma. Ja nie pamiętam takiego dysku. No i teraz wezmę zasilacz i go uruchomię. Dobrze, żeby w ogóle zasilacz zastartował, no to musimy zewrzeć kabel. Nie wiem, złapię ostrość. Zielony wraz z czarnym, ja użyję takiego przewodu. No i teraz podepnę zasilacz i dysk powinien zastartować. Dobrze, niestety, ale nie chce się uruchomić. Dysk, jak słyszeliście, piszczy. Ja spróbuję odpiąć igłę, może to pomoże. Z dysku wyciągniemy dwa magnesy neodymowe.
Dobrze, udało się w końcu uruchomić. Musiałem wymontować całą tą igłę, jeśli jak ją już usunę, tylko ostrość. Okej, no tak się prezentuje. Tutaj są złącza od niej. I teraz okazało się, że już w końcu działa. Ale udało się w końcu. No i teraz przejdę do odkręcenia. Dobrze, póki się klej nagrzewa, to mogliśmy też wyciągnąć magnesy neodymowe. One się znajdowały tutaj, są dwa łącznie, jeden już był wykręcony, bo bez niego by się nie wykręciło igły. Teraz wykręcę drugie. Ogólnie one są bardzo mocne. Bardzo ciężko jest te dwa ze sobą rozdzielić. O, i już się złączyły magnesy. Ja włożę talerz.
Dobrze, czyli jak widzicie, wszystko ładnie działa. Tak się prezentuje cały efekt końcowy. No i zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem oraz zostawieniu łapki w górę. No i do następnego filmu. Pa, pa!